Zastanawiacie się pewnie, dlaczego was tu zebrałem. A, ten żart już był. Otóż na Twitterze w wiadomości prywatnej otrzymałem pytania. Nie wiem czemu nie w komentarzach na YouTubie, ale też bym się bał shadowbana i postanowiłem odpowiedzieć na nie w formie filmu, jako takie pierwsze i być może ostatnie Q&A. Chcę zapytać o kilka rzeczy jako osoba, która ogląda rzeczy z kanału od 3 lat. Mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu, a będziesz miał z tego content. <laughs> Content. Przez jakiś czas nagrywałeś tu gry. Czy wrócą i czemu przestałeś? Tak, drugim typem contentu na kanale po absolutnym shitpoście były filmy z gier, a z czasem przeniosłem się z tym na drugi już nieaktywny kanał na ponad 1,5 roku, zostawiając ten. Z czasem przestałem to robić, bo żadnej gry po kilku odcinkach specjalnie nie chciało mi się kontynuować i w sumie motywacja do robienia czegokolwiek zanikała coraz bardziej. Obecnie robię to, co mi się podoba najbardziej i o czym mogę się wygadać i to mi pasuje. Nie jest wykluczone, że gry powrócą, ale wtedy szedłbym w trochę inny format, żeby kanał nie był zapchany 30-odcinkowymi let's playami bez cięć. Skąd pomysł na content z Sonica? Planujesz jakieś filmy o zapowiedziach gier i tak dalej? Pomysł wziął się stąd, że usiadłem i pomyślałem, co chcę nagrać? I nagrałem pierwszy odcinek. Znacząco się różni od wszystkich wydanych później, no a poza tym Sonic kuleje w Polsce. Lokalizacje są jakie są, a reputacja wśród prawdziwych graczy jest taka, że Sonic 2006 istnieje i kogo obchodzi fabuła w serii o niebieskim śmiesznym jeżyku. No i są takie kanały jak Studiopolis Polska czy Mroowa, ale oni bardziej omawiają gry albo robią streamy.
Zoom, pytanie do ciebie brzmi. Kategoria burdel z 2006 roku, jak ma na imię książę Solejany?
Ja postanowiłem zająć się głównie aspektami fabularnymi i to tymi bardziej obskurnymi, specjalnie dla 6 osób interesujących się Sonic. O wow, nie wiem kiedy recenzja drugiego sezonu, póki co na nagraniu mam piksele. Jeśli chodzi o zapowiedzi gier i inne złote newsy, to nie jestem pewien. Nie chcę, żeby kanał stał się kanałem informacyjnym, który żeby przetrwać musi co 3 dni wypluwać 10 minut filmu. Wow, to brzmi po prostu jak bycie youtuberem w Polsce. Planujesz robić TikToki albo shorty? Raczej nie, bo albo musiałbym otworzyć na to drugi specjalny kanał, co przypomnę raz się już nie sprawdziło, albo zaśmiecić shortami ten. Tym samym z tysięcy przyciągniętych ludzi, bo bądźmy szczerzy, algorytm shortów nadal jest zepsuty, tylko procent faktycznie wejdzie na kanał obejrzeć pełne wersje filmów, a to one są dla mnie najważniejsze. Czemu seria nazywa się Planeta Mobius i ma takie losowe tematy? Na przykład najpierw growy kanon, potem o Sonicu z klasycznych gier, a potem o Sonic Forces. Dodatkowo, czy odcinki będą dłuższe? Seria nazywa się Planeta Mobius, ponieważ moją ulubioną ciągłością Sonica są komiksy Archie przed rebootem, gdzie planeta nazywa się Mobius. Co do losowych tematów, piszę film o tym, co mi przychodzi do głowy. Czasem pisanie scenariusza trwa 3 godziny.
Czasem 3 tygodnie. Chciałbym, żeby odcinki były dłuższe, ale po pierwsze, dziś ludzie nie obchodzą aż tak długie odcinki jak te krótkie. Po drugie, staram się, żeby te wszystkie informacje były w miarę sprawnie zlepione. Research sporo zajmuje, ale przy pisaniu scenariusza po prostu spisuję fakty, a potem dopisuję do tego własne rzeczy, przemyślenia itd. I tak powstają filmy od 5 do 10 minut i w takim formacie planuję to utrzymać. Jeśli jest jakiś dłuższy temat, podzielę to na więcej odcinków. Czy wrócą recenzje, a jeśli tak, to jakie? Jak będę miał chęć i jakąś konkretną grę do zrecenzowania, to tak. I je też planuję robić trochę krótsze. Na pewno chciałbym odświeżyć niektóre stare recenzje, bo źle się zestarzały, ale nie będzie to główny content, bo wymaga jeszcze więcej pracy niż obecne filmy. Nie mogę wypluwać jednego niedogotowanego filmu o jakiejś grze co 3 dni i robić content, wolę na spokojnie przygotować coś, co mi się spodoba. Z recenzjami jest też ten problem, że nagrywając kilkanaście godzin gry i pisząc skrypt z pamięci i dodatkowych źródeł jak wiki, montaż strasznie się ciągnie. Na przykład recenzja Frontiers siedziała w montażu prawie miesiąc, bo przekopywałem się przez 35 godzin nagrań. I wiem, wiem, powinno się robić notatki w trakcie grania z timestampami nagrania, żeby później wykorzystać to w montażu, bla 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 bla. Wolę utrudnić sobie życie, ale przynajmniej skupić się w pełni na grze, a nie siedzieć z telefonem w ręku i wpisywać o tak, tu jak coś jest błąd, wyciągnij to i zrób z tego żart. Planujesz zarabiać, jak będziesz miał możliwość? Sponsorzy itd. Obecnie w opisie znajduje się link, gdzie można zostawić donajcika. Wszystkie przychody zostaną przekazane na rozwój kanału, taki jak maskotki z Sonica, nie wiem co innego mogę kupić. Nie wiem, o których sponsorów chodzi. Jeśli o tych na filmach, to nie miałbym nic przeciwko, jeżeli ktoś wysunąłby tymczasową współpracę, bo nie jestem typem osoby, która robi filmy tylko jak ktoś mu zapłaci, mruk, mruk. Jeśli chodzi o jednostkę ludzką, czyli na przykład sponsorów na YouTubie, to raczej myślałbym nad czymś w stylu Patronite'a. Zobaczymy. Jakieś streamy, na przykład z Frontiers? Wątpię, czy w najbliższej przyszłości będę cokolwiek streamował, sporo z tym bawienia się i późniejszych komplikacji. Ale jeśli chodzi o Frontiers, to szykuję coś, co nie będzie recenzją. Kiedyś mówiłeś o Discordzie. Gdzie jest link? Kiedyś mówiłem o Discordzie. Uznałem, że jakiekolwiek grupopodobne coś nie ma sensu. Jeśli chcecie mnie znaleźć, to możecie wejść na Discorda Sonic Wiki Polska, link będzie w opisie. Tym samym doszliśmy do końca pytań. Bardzo za nie dziękuję. Jeśli wy jakieś macie, zadawajcie je gdzie chcecie, tylko nie przychodźcie do mnie do domu, żeby to zrobić. A ja sobie idę chyba.